Hejka moi drodzy, witajcie na kanale Iza Belle Vie, ja jestem Iza, a to jest kanał poświęcony życiu we Francji i ogólnie na emigracji. W dzisiejszym filmiku chciałabym poruszać temat wakacji na Lazurowym Wybrzeżu. Zapewne jakaś część z Was wybiera się w tym roku na wakacje na południe Francji, więc pomyślałam, że przygotuję taki filmik, w którym opowiem o rzeczach, na które powinniście być przygotowani fizycznie czy psychicznie, żeby ten pobyt na wakacjach dobrze się udał i żebyście zachowali z niego same dobre wspomnienia. Ciekawi? No to zaczynamy. Jeszcze mały disclaimer, zanim zaczniemy. Otóż we Francji zaczęły się już upały, przynajmniej tutaj na południu temperatury sięgają już powyżej 30 stopni. Nagrywam więc w domu zamkniętym na 4 spusty, rolety są zasunięte, mam tylko światło sztuczne i wiatrak, który jest włączony, żeby mnie ochłodzić, więc jeżeli słyszycie szum wiatraka, to z góry przepraszam, ale no inaczej się nie da. W każdym razie, jeżeli to naprawdę jest uporczywe w słuchaniu, to dajcie mi znać w komentarzu, to może pomyślę o jakimś mikrofonie do kolejnych filmików, ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Zaczniemy od takich najbardziej podstawowych rzeczy, czyli od faktu, że odradzam Wam przyjazd na Lazurowe Wybrzeże w sierpniu. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze sierpień to jest miesiąc, w którym połowa Francji ma urlop i połowa z tej Francji, która zostaje w kraju, wybiera się właśnie na południe Francji. Obojętne, czy wybieracie się do takich typowo wakacyjnych miejscowości w stylu Mentony czy Cannes, czy jedziecie do większego miasta, na przykład do Nicei albo do Marsylii, czy może kierujecie się bardziej na zachód wybrzeża, to musicie wiedzieć, że po prostu będzie tam bardzo dużo ludzi, bardzo duży tłok. Lazurowe Wybrzeże to jest jeden z regionów, który jest najbardziej odwiedzany we Francji, w ogóle chyba w Europie w tym okresie letnim. No a sierpień to jest naprawdę taka kulminacja, przyjeżdżają tam Francuzi, przyjeżdżają turyści, więc jest naprawdę niezły tłok. W związku z tym oczywiście ceny wszystkiego wzrastają. Po pierwsze ceny biletów lotniczych, po drugie ceny hoteli, które są właśnie najdroższe w sierpniu, ceny wypożyczenia samochodów, po prostu ceny wszystkiego eksplodują, dosłownie eksplodują. Jeżeli myślicie, że uda Wam się spędzić jakieś low-costowe wakacje w sierpniu właśnie w tym regionie, to muszę Was zmartwić, że prawdopodobnie się tak nie uda. Albo że będzie to po prostu bardzo skomplikowane, bo nawet jeżeli stworzycie sobie plan, w którym Nicea będzie na przykład takim miastem, bazą, z którego jeździcie do innych miasteczek, to musicie wiedzieć, że pociągi są po prostu koszmarnie przeludnione w sierpniu, obojętnie o której godzinie jedziecie. To samo tyczy się autobusów, więc musicie liczyć się z tym, że po prostu będzie ciężko. Tak więc wakacje na Lazurowym Wybrzeżu oczywiście, że tak, ale raczej starajcie się wybierać lipiec albo może początek września. Woda cały czas jest idealna do pływania, więc możecie tylko skorzystać na tym, że nie wybierzecie się tutaj w sierpniu. Kolejna rzecz, o której warto wiedzieć, to tym razem rzecz, która tyczy się bezpośrednio noclegów. Musicie wiedzieć, że noclegi we Francji, te takie standardowe, to nie są noclegi, które są bardzo wysokich lotów. Oczywiście drogi hotel zawsze stoi na najwyższym poziomie, a super kampingi też istnieją i mówiłam właśnie o nich w tym filmiku. I na pewno nie musicie się martwić o to, czy klimatyzacja chociażby w takim miejscu jest. Natomiast w wielu mieszkaniach, które są wynajmowane na Airbnb na przykład, takiej rzeczy podstawowej jak klimatyzacja nie ma. I też opowiem Wam taką anegdotkę, że w zeszłym roku byliśmy w takim miejscu kampingowym, fajny, bo był nad samym morzem. Była piękna panorama na morze. Byliśmy odwiedzić znajomego, który właśnie miał takie mieszkanko z widokiem na całą zatokę. Było tam przepięknie. Natomiast nie było tam u niego klimatyzacji ani wiatraka, nic nie było zapewnione. Więc z jednej strony on był bardzo zadowolony, bo atrakcje dla dzieci były super, kamping sam w sobie był spoko, mieszkanie też było spoko, natomiast brak klimatyzacji to się trochę nie mieści w głowie, zwłaszcza że w lecie tutaj temperatury przekraczają spokojnie 30-35 stopni, więc miejcie na uwadze to, że bukując nocleg trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba sprawdzić, czy będą zapewnione wszystkie podstawowe rzeczy. A jeżeli myślicie, że klimatyzacja to nie problem, bo przecież w dzień będziecie zwiedzać, a w nocy można otworzyć okno, to przygotujcie się na to, że wasze niewinne otwieranie okien to jest uczta dla wszędobylskich komarów. Więc komary na południu Francji, na Lazurowym Wybrzeżu czy w Prowansji to jest naprawdę przeżycie samo w sobie. One tutaj są wszędzie, są agresywne, no nie mają bestie litości, zero litości po prostu. Więc otwarcie okna to nie jest zawsze najlepszy sposób na przeżycie udanej nocy. Tutaj w oknach moskitiery, no wiecie, te siatki, które zabezpieczają Was przed komarami, muchami i tak dalej. To nie jest standard, więc pozostaje Wam albo znaleźć sobie fajny nocleg z klimatyzacją, albo chociaż z kilkoma wiatrakami, Albo musicie przyjechać wyposażeni od stóp do głów w różne narzędzia walki przeciwkomarowej. Wspomnę też, że w tej części Francji żyją sobie komary, tygrysie, które mogą potencjalnie przynosić niebezpieczne dla zdrowia człowieka choroby. Więc no po prostu miejcie to z tyłu głowy. Nie stresujcie się, ale miejcie to z tyłu głowy. Kolejna rzecz, o której chciałabym wspomnieć, to woda. Woda kranowa jest we Francji pitna, ale nie jest to woda, która jest najsmaczniejsza na świecie. I jeżeli przyjeżdżacie tutaj na dłuższy czas, to warto przygotować się, zwłaszcza kobiety, na to, że wasze włosy mogą na tym ucierpieć. Mogą zacząć na przykład bardziej wypadać. W każdym razie taka woda kranowa jest też podawana jako carafe d'eau w restauracji. Jeżeli nie jesteście wymagający, to taka woda na pewno Wam wystarczy, ale z drugiej strony, jeżeli ważne są dla Was walory smakowe takiej wody, to raczej nie będziecie zadowoleni. I dlaczego to mówię? Dlatego, że jeżeli jesteście w takich topowych lokalizacjach, to woda w restauracji może być droga. No a jeżeli chodzicie gdzieś po szlakach, czy oddalacie się od miasta, no to też sam fakt, że trzeba co chwilę kupować butelkę wody, to może być spory budżet, zwłaszcza że tej wody będziecie pić naprawdę dużo, bo po prostu będzie gorąco, będziecie się ruszać, będziecie się pocić i no to może być całkiem spory budżet, jeżeli wyjeżdżacie na przykład całą czteroosobową rodziną na tygodniowe wakacje. Więc myślę, że warto wziąć też to pod uwagę. Tak więc jeżeli macie delikatne podniebienie, to po prostu polecam Wam zabrać ze sobą albo dzbanek filtrujący, albo takie butelki, które można nosić ze sobą, które mają filtr węglowy. To jest według mnie najlepsze rozwiązanie, bo możecie sobie napełnić taką butelkę wszędzie i po prostu nie martwić się tym, że ta woda po prostu smakuje jak kamień. Jeżeli poruszamy już takie kwestie związane z konsumpcją różnych produktów, to przejdźmy może do restauracji. Oczywiście we Francji istnieją pory obiadowe i pory kolacyjne, czyli możemy zjeść najczęściej lunch w godzinach 12-14 i później restauracje na wieczór otwierają się zazwyczaj od godziny 18:30, 19:00. W najbardziej znanych miejscowościach po prostu z restauracjami jest ciężko, bo wszyscy chcą zjeść dobrze w restauracji w przyjemnym enturażu i po prostu cieszyć się towarzystwem oraz pysznym jedzeniem. Więc jeżeli mogę Wam coś doradzić, to będzie to rezerwowanie stolika w restauracji. Nie musicie dzwonić do restauracji, jeżeli nie znacie francuskiego. Możecie na przykład skorzystać z aplikacji TheFork.
albo z francuskiej wersji La Fourchette i to polega po prostu na tym, że macie wybór restauracji w danym mieście, możecie sobie zarezerwować stolik na daną godzinę, ale oprócz tego też ta aplikacja pozwala Wam uzyskać różne zniżki właśnie na kolację, więc to może być całkiem ciekawa opcja dla osób, które szukają na przykład budżetowych sposobów na wakacje na Lazurowym Wybrzeżu. Ja sama korzystam z tej aplikacji i bardzo ją polecam. Jeżeli ktoś miałby ochotę, to podaję tutaj mój kod referencyjny. Możecie go wpisać, ściągając po prostu aplikację, no i po prostu cieszyć się pysznymi kolacjami na Lazurowym Wybrzeżu. Jeżeli ktoś na przykład nigdy nie był w restauracji z gwiazdką Michelin, to Francja to jest idealne miejsce, żeby spróbować takiego doświadczenia. I takie restauracje również są dostępne do rezerwacji w tej aplikacji. Natomiast jeżeli macie coś specyficznego na myśli, to zawsze możecie iść na stronę internetową takiej restauracji i często właśnie jest opcja rezerwacji bezpośrednio na stronie, co bardzo ułatwia sprawę, jeżeli nie znacie języka francuskiego. Ale myślę, że w takich restauracjach obsługa mówi po angielsku, no bo jednak klientela jest dosyć wymagająca. I polecam zarezerwować stolik w takiej restauracji z kilkudniowym wyprzedzeniem, bo mimo że takich restauracji jest bardzo dużo, to jednak są one bardzo oblegane, bo po prostu tutaj na południu Francji mieszka i przyjeżdża tutaj bardzo dużo bogatych ludzi. Piąta rzecz, o której chcę wspomnieć, to parki i rezerwaty. Po pierwsze, lato w Prowansji czy na południu Francji jest bardzo, bardzo gorące i bardzo często jest to okres pożarów. I to tych niekontrolowanych, więc jeżeli planujecie wypad na łono natury gdzieś do lasu w okresie letnim, to możecie liczyć się z możliwością, że po prostu takie miejsce będzie zamknięte, w sensie no, nie będzie ogrodzone, wiadomo, ale wstęp tam będzie wzbroniony i no, nie radziłabym się udawać tam w momencie, kiedy jest jasno napisane, że nie wolno wchodzić do tego miejsca w tym i w tym okresie. Kolejna rzecz jest taka, że miejsca, które są najbardziej popularne, na przykład prowansalskie Colorado, są biletowane w okresie letnim ze względu na to, że jest po prostu bardzo dużo turystów. Z tego też powodu, jeżeli myślicie o odwiedzaniu miejsc, które nie są tylko miastami czy miasteczkami w tym regionie, to idźcie na stronę każdego z tych miejsc, które chcecie odwiedzić i po prostu upewnijcie się, czy nie musicie zarezerwować wejściówki, czy nie trzeba kupić wcześniej biletu, żeby po prostu być pewnym, że dobrze zaplanowaliście Waszą trasę. Lazurowe Wybrzeże słynie z tego, że jest to takie miejsce najbardziej bling bling, jeżeli chodzi o całą Francję.
I na pewno właśnie tak jest, bo mieszka tutaj po pierwsze bardzo dużo milionerów, może też miliarderów, albo po prostu mają tutaj swoje domy wakacyjne. Po drugie, bardzo często na ulicach, no w sumie to co chwilę można spotkać tutaj na ulicach samochody o wartości domów, ale także, no wiadomo, na morzu unoszą się błyszczące niczym diamenty jachty. I jeżeli lubicie taki styl bling bling, to Lazurowe Wybrzeże oczywiście, że jest dla Was. Natomiast chciałabym tylko Was uprzedzić, że im bardziej afiszujecie się ze swoimi markami, ze swoimi pieniędzmi, tym bardziej jesteście na celowniku. Ostatnio w gazetach pojawiło się bardzo dużo artykułów o tym, jak w Cannes na Croisette, czyli na tej głównej promenadzie, buszują złodzieje zegarków. Już nie jedna sławna osoba została okradziona, zazwyczaj właśnie mężczyźni zostali okradzeni, dlatego że nosili bardzo drogie zegarki. I oczywiście to nie jest wina osób, które są okradane, tylko <laughs> złodziei, ale po prostu chciałabym Was uprzedzić, że no, im bardziej się afiszujecie, tym większe jest ryzyko tego, że ktoś zwróci na Was uwagę. Dlatego więc, jeżeli przyjeżdżacie tutaj, starajcie się nie być obwieszeni metkami od A do Z. Pamiętajcie o tym, żeby mieć zawsze zamknięte torebki. No i oczywiście, jeżeli ktoś do Was podchodzi, żebyście wypełnili jakąś ankietę albo złożyli jakiś datek, to po prostu nie odpowiadajcie takim osobom, po prostu oddalcie się od nich jak najszybciej, zwracając uwagę na Wasze rzeczy. Jeżeli macie na przykład zwyczaj odkładania telefonu na stół w restauracji i przyjdzie ktoś i położy tu na przykład, nie wiem, gazetę czy jakikolwiek przedmiot na stole w okolicy tego telefonu, to po prostu możecie być pewni, że on po prostu ten telefon chce Wam zwinąć, więc no musicie mieć oczy dookoła głowy i no po prostu jakoś w tym samym czasie korzystać z tych pięknych widoków i z tego, co Was otacza. Oczywiście nie można dać się zwariować, że każda osoba, która się zbliży do Was, od razu ma jakiś zły cel, no ale bądźmy szczerzy. Dlaczego ktokolwiek miałby do Was podchodzić? A jeżeli przyjeżdżacie na Lazurowe Wybrzeże z myślą o zakupach, no to oczywiście jest tutaj mnóstwo butików, w których takie zakupy możecie zrobić, ale jeżeli nie chcecie się spłukać tak do cna, to polecam Wam wybrać się do Włoch, do Sanremo, które jest położone około godziny drogi od Nicei i w którym znajduje się outlet, do którego jeździ właśnie bardzo dużo Francuzów z południa Francji. Znajdzie się tam różne popularne marki typu na przykład Gucci. I myślę, że to będzie sprytny sposób, jak zrobić, żeby pojechać na Lazurowe Wybrzeże, zrobić super zakupy i nie wydać fortuny.
Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, a zawarte w nim porady Wam się przydadzą do planowania Waszych wakacji. Jeżeli szukacie jakichś miejsc do zobaczenia na Lazurowym Wybrzeżu czy w innych regionach Francji, to zachęcam Was do obejrzenia tego filmiku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i o zostawieniu lajka oraz komentarza. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!